Przy takim małym skwerku Lajkonika, tak się on nazywa. Tutaj koło mostu Dębnickiego. Tu jakieś wysokie trawy jakby zbożowe. Prawda, tutaj w środku się kwiaty ukrywają. Tu widać obok przystanek. O, pisze skwer Konika Zwierzynieckiego. Konika Zwierzynieckiego. Proszę bardzo. Ja tu zostawiłem swoje kwiatki, żeby móc lepiej filmować, że jesteśmy tutaj koło mostu Dębnickiego i Wawelu. To właśnie tutaj pokazuję, bo ja Wawel bardzo lubię. Ludzie jeżdżą na hulajnogach, prawda? Tutaj po bulwarze Rodła. Proszę bardzo, Wawel jak na dłoni. Tam kościół na Dębnikach. No a tu jest właśnie pani sobie rowerki, pani z pieskiem. Ludzie sobie tu na tym małym skwerku zwierzują, znaczy urzędują, wypoczywają, mimo tego, że wokół ruch, pełno samochodów, ale i rowerów. No i właśnie tu jest ten konik zwierzyniecki. Jakieś tutaj są jeszcze bohomazy. Zwierzyniec to mój konik, proszę bardzo. Tutaj porobili jakieś takie dekoracje, które może dzieciom się podobają. Mnie nie za bardzo. Tutaj są te trawy. Tutaj są te trawy. Również kwiatki się zdarzają. W oddali jest grill bar. Prawda? Malutki ten skwerek. Tu jest ten konik zwierzyniecki, tego właśnie pokazuję. Piesek przy okazji też tutaj urzęduje. Proszę bardzo, następny piesek. Tutaj ławeczki są. O, proszę bardzo. No tak to jest urządzone. Tam jeszcze dalej różne jakieś kwiatki. Ludzie wypoczywają. No to taka krótka migawka spod mostu Dębnickiego od konika zwierzynieckiego.